Pierwszy wolny. Jak ulica.
Ulica Nie, bo my tam byliśmy.
No.
Jak pan ocenia dzisiejsze wybory, powie pan? Jakiego wyniku się pan spodziewa?
To znaczy na pewno nie paraliżuje mnie żaden strach, tak jak to twierdzi mój konkurent. Ze spokojem całkowicie podchodzę do werdyktu i z pokorą. Wszystko jest w rękach wyborców. Ja wierzę w swoją pracę. Niemniej jednak jestem przygotowany do dalszej pracy i do opuszczenia swojego stanowiska, także nie ma.
Jeżeli chodzi o Radę Miejską, jak pan prognozuje, czy zmieni się w niej układ, czy będzie więcej osób spoza pana komitetu, czy nie? No wiadomo, że liczy pan, <laughs> że jak na najlepszy wynik.
<laughs> Wierzę, powtarzam, wierzę w swoją pracę i wierzę w ludzi, którzy ciężko dla miasta pracowali i są tego wyraźne efekty. Niemniej jednak niczego nie chcę przeceniać, bo do wyborów trzeba podchodzić zawsze z pokorą. Czekamy cierpliwie na werdykt wyborców i dopiero potem skomentujemy całościowo.
Jak pan spędzi wieczór wyborczy?
Spokojnie, w domu, tak.
W domu, tak? W domu z rodziną.
W domu z rodziną będziemy czekać spokojnie na wyniki.
Dziękuję.